Cześć. Dziś ostatnia kolejka sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego, ostatnia kolejka w Ekstralidze, bo pierwszą ligę wczoraj zamknęliśmy. To był fantastyczny sezon. Ja tutaj bardzo chciałbym pogratulować G K S-owi Katowice za zdobycie Mistrzostwa Polski. To w wielkim stylu Karolina Koch zrobiła fantastyczną robotę. W ogóle to, co <laughs> robi dzisiaj G K S Katowice, jest e, taką lekcją marketingu dla opornych, dedykowaną Departamentu Kobiecemu Piłki Nożnej w P Z P N. Zobaczcie, co w Katowicach potrafili zrobić dziesięć dni, może dwa tygodnie. Za chwilę tam będziemy dzisiaj oglądali prawie pełen stadion, ponad trzy tysiące sprzedanych biletów. To więcej niż fizycznie osób było na ostatnim meczu reprezentacji Polski w Lidze Narodów Kobiet w Gdańsku na naszym czterdziestotysięcznym obiekcie. Nie mamy dedykowanej koszulki na Euro dwa tysiące dwudziestego piątego jako jedyna z drużyn, która wystąpi w tym prestiżowym turnieju, w ogóle historyczny awans, który wywalczyliśmy, ale za to, uwaga, uwaga, prawdopodobnie jako jedyna drużyna, która wystąpi na Euro, mamy tramwaj! Mamy tramwaj w Gdańsku, pomalowany pięknie na barwy reprezentacji z Ewą Pajor. Możecie go zobaczyć w Gdańsku, jak Wam się uda. Mamy tam też mural i kilka nalepek na autobusie. No gratulacje, naprawdę. Wróćmy do tych Katowic, bo tam dzisiaj naprawdę będzie święto futbolu. Ponad trzy tysiące sprzedanych biletów. Jeszcze raz G K S, wielkie gratulacje. Gratulacje również dla e, U J-u Kraków i Lecha Poznań U M za awans do Ekstraligi. E, wielkie gratulacje też dla Bielawianki Bielawa, kurczę, bo już <laughs> miałem dwa takie podejścia, że myślałem, że ta Bielawianka się wycofa w tym sezonie. One jednak dzielnie walczyły do samego końca i pokazały dziewczyny charakter. No, ponad sto bramek w plecy. Puh. Naprawdę gratulacje. Spadają, ale mam nadzieję, że powrócą do pierwszej ligi, a kto wie, być może kiedyś zasilą szeregi Ekstraligi. No i to tyle. No, czy były jakieś moje rozczarowania tym sezonem? No pewnie tak. Pewnie w Ekstralidze była to Skra Częstochowa, kurczę, która tak fajnie się spisywała w tamtym roku w pierwszej lidze. Był to taki fajny, poukładany klub z ciekawymi sponsorami. Tam były pieniądze. No niestety przejęcie nie wyszło to na dobre i Skra wycofała się z rozgrywek. Wcześniej z pierwszej ligi Chęć Gdynia, no zabrakło pieniędzy po prostu. No, jeżeli klub utrzymuje się na e, jednym sponsorze, nie ma wsparcia mm, wystarczającego z miasta, tak dużego jak Gdynia, mm, no to takie są konsekwencje. Klub, który tak naprawdę był pewną mm, historią kobiecej piłki nożnej w Polsce, zrezygnował z rozgrywek.
A przypomnę, że w poprzednim sezonie, gdyby nie afera nakręcona przez Meczyki z Joanną czy tam Andrzejem, no to ten klub walczył o awans do Ekstraligi i wcale nie był na straconej pozycji. No więc tak, to są dwa takie moje rozczarowania, jeżeli chodzi o Ekstraligę i pierwszą ligę, czyli ta Skra i Hedge Gdynia. Nie wiem, co myśleć o Legii Ladies, bo ten klub naprawdę fajnie, fajnie wygląda. Jest, są tam pieniądze, jest tam pomysł na ten klub i tak dalej. I kto wie, gdyby ta runda wiosenna nie rozpoczęła się dla nich lepiej, a nie takie przegrywanie, wygrywanie, granie trochę w kratkę, czy byśmy nie widzieli właśnie teraz Legii już z awansem do Ekstraligi. No skończyła na pudle, na trzecim miejscu, wielkie gratulacje i za rok na pewno będzie głównym faworytem do tego awansu. Spada z Ekstraligi Resovia Rzeszów, która też prawdopodobnie będzie walczyła o to miejsce. Będzie też walczył Medyk Konin, bo chce powrócić do Ekstraligi, bo to jeden z naszych najbardziej utytułowanych klubów. Więc w przyszłym sezonie naprawdę zapowiada nam się to bardzo interesująco. Wspomniałem, że kończy się, kończy się ten sezon, kończy się też moja przygoda z tym portalem. Przez dwa lata włożyłem w to mnóstwo czasu, serca i pieniędzy. Jednak jest jakiś pewien poziom, do którego dobijasz i nie można już się dalej niestety rozwinąć. Cała ta promocja piłki nożnej kobiet w Polsce, myślę, że jest na, na bardzo niskim poziomie, że, że to, co oglądamy, jest to jakieś takie pewne złudzenie i niektóre decyzje są rodem z P R L u, takie malowanie trawy na, na zielono. Tutaj powiem na przykład o, o tym, co się dzieje z reprezentacją, zatrudnianie jakichś influencerek, żeby sztucznie nabić, e, nabić mm, frekwencję na meczu, jest dla mnie jakimś totalnym absurdem, e, gdzie za zdobycie <laughs> Mistrzostwa Polski jest trzysta tysięcy złotych, a tutaj dajemy parę setek dwóm influencerkom, żeby zagrały piętnastominutowy mecz i tak naprawdę to raczej na te influencerki przyszli ludzie na stadion wtedy, a nie na naszą reprezentację. Bardzo dużo słabych posunięć, choć są też sukcesy. Sukcesem jest na przykład to, że w tym sezonie na profilu, oficjalnym profilu Piłka Nożna Kobiet, łączy nas Piłka Nożna Kobiet, kobieca, e, dwukrotnie na razie, a dziś pewnie trzeci raz, pojawiły się wyniki Orlen pierwszej ligi i tabela. Niewiarygodne, naprawdę. Wreszcie ludzie mogli się dowiedzieć, że mamy coś takiego jak pierwszą ligę. Fantastycznie. Ja mówię, piłka nożna kobiet w Polsce, jeżeli ktoś się za to nie weźmie, to upadnie na dno, bo w tej chwili jest to kolos na glinianych nogach, a właściwie na jednej nodze. Ta noga ma nawet swoje imię i nazwisko. Nazywa się Ewa Pajor. Gdyby nie Ewa Pajor, to tak naprawdę No co, nie mielibyśmy transmisji meczy Barcelony w T V P Sport, a one jednak przyciągają. Ja sam widziałem u mnie na portalu, jak był mecz Realu z Barceloną, gdzie Real historycznie wygrał pierwsze derby Hiszpanii, El Clasico kobiece. Ja miałem sto czterdzieści tysięcy zapytań z wyszukiwarki na stronie. To był jakiś absurd totalny. Ja nigdy nie miałem. Tam był skok o ileś tam tysięcy procent wejść i naprawdę było olbrzymie zainteresowanie. To samo jak Ewa Pajor zdobywa hat-tricka, czy, czy zdobywa tytuł Koronę Królowej Strzelczyń. Wydaje mi się, że gdyby nie ta Ewa Pajor, to tak naprawdę nie mielibyśmy tylu osób, które zainteresowały się gdzieś tą piłką nożną kobiet. Oczywiście to zainteresowanie jest różne. Jedni jej gratulują, inni hejtują, no bo przecież w historii mojego portalu myślę, że na jedenaście tysięcy osób, które mnie obserwuje na Facebooku, mam około siedmiuset do ośmiuset osób zablokowanych. Nie chcecie wiedzieć, jakie były komentarze pisane przez, przez te osoby pod na przykład postami z Ewą Pajor czy z Natalią. To, to po prostu się w głowie nie mieści. Czy nawet taki mecz, który był w pierwszej lidze Lecha z Legią, gdzie odpalili się nagle kibole jednych i drugich. Ja nie nadążałem kasować tych opinii. Promocja piłki nożnej kobiet w Polsce naprawdę nie istnieje. Ja od trzydziestu lat zajmuję się reklamą i marketingiem i uważam, że tak piłka nożna kobiet jest, powiedzmy, produktem. Czyli P Z P N, czy tam ten Departament Kobiecego Piłkarstwa sprzedaje jakiś produkt. Tym produktem jest właśnie piłka nożna kobiet. Pierwsza liga, ekstraliga, reprezentacja, niższe ligi. Ja tu nie widzę tego, żeby P Z P N poza sprzedawaniem produktu pod nazwą reprezentacja, gdzie jest mnóstwo sponsorów i prawdopodobnie oni tego wymagają, żeby robił coś więcej. Nie ma czegoś takiego. Nie istnieje to. Co więcej, wymyślono sobie nawet w P Z P N-ie, że będą robić szkolenia marketingowe dla klubów, jak kluby mają promować się. Niestety dla większości tych klubów jest to nie do przeskoczenia. Za przykład podaje się Legię Ladies, Lecha Poznań, gdzie mają sztaby marketingowe, ale nie pokazują takiej, nie wiem, Bydgoszczy czy, czy jakichś innych mniejszych klubów, gdzie tak naprawdę ich nie stać na to, żeby zatrudnić dział marketingu, żeby ktoś prowadził social media, żeby nagrywał filmiki, prowadził stronę internetową. Ja w swojej historii tej dwuletniej przygody z piłką nożną kobiet, jeżeli chodzi o portal internetowy, bo wcześniej już też gdzieś tam się udzielałem, sam zrobiłem strony bodajże trzem lub czterem klubom, bo nie mieli tych stron internetowych. Dostali od nas po prostu w prezencie, bo, bo potrzebowali, bo chcieli, bo to prościej przyciągnąć sponsora, bo gdzieś tam można umieścić logo, gdzieś coś można podlinkować.
Nie, nie bardzo rozumiem, jak, jak, jak to wszystko funkcjonuje, jak, jaki jest dobór ludzi na te stanowiska, które są odpowiedzialne za, za promowanie piłki nożnej kobiet, bo według mnie są tam osoby nieodpowiednie. Nie wiem, jak się tam dostały, nie interesuje mnie to, nie chciałbym nawet tam być, bo, bo uważam, że to jest jedna wielka korporacja, która gdzieś tam się trzyma jakichś swoich regulaminów, robi to, co musi zrobić, bo coś, co wynika z kontraktów, bo przecież podpisują te kontrakty, no bo reprezentację sponsoruje InPost i tam jakieś tam Biedronki, czy tam jakieś inne firmy globalne, choć i tak uważam, że po prostu jak sponsor podpisuje umowę na reprezentację męską, to w gratisie dostaje tą kobiecą. Nie może być inaczej, bo, bo nie ma, nie ma, nie ma takiej opcji. No, dziwne, jesteśmy ligą, y, która y, funkcjonuje w ponad czterdziestomilionowym kraju, a nie mamy dedykowanej strony internetowej dla chociażby najwyższej klasy rozgrywek, tak jak Ligue F czy, czy Frauen Bundesliga. Każdy ma jakąś dedykowaną stronę. U nas trudno znaleźć jakiekolwiek newsy. Z, nie mówię, że z każdego meczu, ale z czegokolwiek, no, z jakichś podsumowań. Podsumowania mamy oczywiście w środę bądź czwartek. Wyniki na social mediach podawane są w poniedziałek, czasem we wtorek. Ja wiem, można je znaleźć na stronie internetowej, ale w dzisiejszych czasach ludzie nie szukają na tych stronach internetowych. Naprawdę trzeba być albo gdzieś tam w strukturach klubu, albo naprawdę zagorzałym fanem, żeby gdzieś tam śledzić w tej aplikacji, która raz działa, pięć razy nie działa, ale pomińmy ten fakt. Jeżeli nic nie zrobimy z tą piłką nożną kobiet, nie zabierzemy się za nią, nie zabierzecie, no bo ja, ja jakby nie jestem tutaj osobą za to odpowiedzialną i nie chcę już więcej jakby poświęcać swojego czasu i, i serca na to, bo, bo po prostu odechciało mi się, odechciało mi się, jak zobaczyłem to, że możesz dojść do pewnego etapu, a potem, a potem już głową muru nie przebijesz. No, jeżeli chodzi o współpracę na linii y, mój portal, kluby, fantastycznie, super. Naprawdę każdy klub y, chciał współpracować, współpracuje, potrafi przysłać informacje o tym, że nie wiem, mamy nowy transfer, mamy to i tak dalej. Wiecie, że P Z P N, y, jak ostatnio się ratował y, frekwencyjnie na meczu Ligi Narodów, nie potrafił wysłać do żadnego z tych portali, które są, bo napisałem do wszystkich wzmianki, informacji, słuchajcie, potrzebujemy waszej pomocy. Możecie opublikować, że mamy bilety grupowe? No nie. Być może dlatego, że wpadli na ten genialny pomysł trzy dni przed meczem, gdzie trudno zorganizować już grupę. Teraz zrobili to trochę szybciej, widzę, na ten mecz trzeciego czerwca. Ale P Z P N nie wysyła nam żadnych informacji. Żadnych informacji oprócz tego, że ruszył proces akredytacyjny. Albo, uwaga, nie, bo jeszcze były, jak e, wyznaczyli w Arłamowie hotel.
Dla reprezentacji na zgrupowanie przed Euro. Widocznie to było w kontrakcie. A tak, nie informują nas o niczym. Traktują nasze portale, myślę, jak zło konieczne lub za, jak za jakichś takich zbieraczy bawełny kiedyś. Rozumiecie, że po co mamy z nimi współpracować, po co mamy z nimi w ogóle dyskutować, jak i tak to robią za nas i, i spoko, jest fajnie. A że siedzą tam ludzie z pasją, którzy nie zarabiają żadnych w sumie na tym pieniędzy, yy, oprócz jakichś tam groszy z Facebooka. No moje dochody z Facebooka sięgają rzędu um, pięćdziesięciu do siedemdziesięciu może dolarów miesięcznie za publikację postów. I to tylko wtedy, jak Ewa Pajor zrobi coś niesamowitego, czyli jak strzeli jakiegoś hat-tricka albo, albo coś i, i to tak naprawdę wszystko. Nie wiem, życzyłbym tej piłce nożnej kobiet, żeby było jak najfajniej, żeby się wreszcie rozwinęła, ale z tym składem, który jest, za sterami promocji tej kobiecej piłki nożnej kobiet w Polsce, myślę, że będzie to bardzo trudne. Naprawdę słabe. Ja wiem, że ja nie, nie, może nie zrobiłem wszystkiego, co mogłem, ale zrobiłem wiele rzeczy, które P Z P N, dla P Z P N-u byłoby to tak, na pstryknięcie. Jak chociażby te statuetki, które robiliśmy dla zawodniczek kolejki w pierwszej lidze i w ekstralidze. To drobnostka. Ta drobnostka kosztowała trzysta złotych na kolejkę za dwie statuetki. Wysyłaliśmy je tam pocztą i tak dalej, czyli tysiąc dwieście złotych miesięcznie przy założeniu, że mamy cztery kolejki. Dla mnie to był jakiś koszt duży. Dla P Z P N-u myślę, że koszt miesięczny zakupu zszywaczy. Dlaczego tego nie robią? Nie mam pomysłu. Tylko kobiecy futbol też co tydzień robi e, zestawienie, robi wybór najlepszej zawodniczki kolejki. P Z P N? No raczej nie, raczej nie, chyba nie ma na to czasu. E, nie rozumiem, nie rozumiem tego podejścia, a potem jeszcze tego chwalenia się, że tyle robimy dla piłki nożnej kobiet. Ja przez te dwa lata pracy włożyłem naprawdę wystarczająco dużo serca, czasu, pieniędzy. Traktowałem ten portal jako moje dziecko. Niestety nie jestem w stanie dłużej tego prowadzić na, na takim poziomie, jak to było możliwe. Może też ze względu na to, że zwiększyło się dużo grono odbiorców. No jest was jedenaście tysięcy na Facebooku, pięć tysięcy osób w grupie. Oczekujecie coraz więcej, a ja musiałbym poświęcać coraz więcej na to czasu, za który tak naprawdę nikt mi nie płaci. W sumie nawet na tym nie mam jak zarabiać, bo, bo to w tej chwili stała się już praca na pełen etat. Ja miałem kilka od Was pytań, ile osób pracuje przy tym portalu i tak dalej. No więc myślę, że teraz na zakończenie mogę to wyjaśnić. Cały portal zrobiłem sam, wykonałem, zaprojektowałem go, zakodowałem, sam robię grafiki, Sam je publikuję, sam piszę artykuły, czasami ktoś mi tam podrzuci jakiś artykuł, pomoże i to była praca jednej osoby. Udało mi się nawiązać współpracę z trzema klubami. Jako pierwszy portal w Polsce miałem loga własne na koszulkach zespołów grających w pierwszej lidze, no i chwilowo w Ekstralidze, no ale Skra się wycofała. Uważam, że, że no nie czuję się przegranym. Ja jako ja czuję się, że przegrała, przegrała ta kobieca piłka nożna kobiet, niestety, bo jest dużo fajnych dziewczyn, które wybrały tą drogę rozwoju, chcą grać, chcą robić coś innego niż to, co w tej chwili młodzież jakby fascynuje, czyli zostawanie influencerami, czy w skrajnych przypadkach korzystanie z niebieskiej platformy. Dziewczyny nie zarabiają naprawdę wielkich pieniędzy w swoich klubach, a mimo to robią to, mają swoje idolki, Ewę Pajor czy Natalię i, i walczą o te swoje marzenia, ale w pewnym etapie y, przychodzi pewnie im wybór, no, czy za jakieś drobne śrubki biegać po boisku, czy iść usiąść na przykład na kasę w Biedronce, czy tam w Żabce i zarobić więcej, mieć wolne weekendy, mieć czas na to, żeby spędzić go z przyjaciółmi, pójść do kina, yy, czy nie wiem, czy mieć chłopaka bądź dziewczynę. Yy. Nie wiem, naprawdę nie wiem, nie wiem, w którą stronę to zmierza. Liczę, że pojawią się jakieś zmiany, pojawią się zmiany i, i wreszcie ta piłka nożna dostanie jakiegoś kopa. Liczę na to bardzo, bo, bo zasługuje to, zasługuje, zasługuje na to. Ale na chwilę obecną nie widzę, nie widzę jakiejś dobrej przyszłości i mówię, według mnie wszystko opiera się o Ewę Pajor. Gdyby nie Ewa Pajor, no byłoby różnie, no tak mi się przynajmniej wydaje. No mamy jedną zawodniczkę, mamy takiego Lewandowskiego w spódnicy, że tak powiem, i Ewa nakręca całą tą spiralę zafascynowania, zainteresowania piłką nożną kobiet. Nie wiem, co tu mam wam jeszcze powiedzieć. No ja zakładając ten portal liczyłem, że, że po prostu będzie to wyglądało trochę inaczej, że uda się razem coś zrobić, powspółpracować z tymi najwyższymi. Okazuje się, że nawet udało mi się trafić na czarną listę pani Weroniki z P Z P N u.
Nie wiem za co, ale, ale widocznie, widocznie był to jakiś powód. Okej, czuję się zaszczycony, spoko. To ta sama pani, mm, która nagrywa te piękne rolki na Instagrama, że wracała z pociągiem z meczu i, i widziała ludzi, którzy gdzieś coś czytali o piłce, że tak bardzo się liczy każda wzmianka, każdy artykuł. No to ta sama pani mm, odmówiła naszemu dziennikarzowi, który był młodym chłopcem, chłopakiem, chciał się zająć piłką nożną kobiet, chciał ją promować i niestety <laughs> pierwszy artykuł, który dostał zlecony, ambitnie podszedł do tematu i poprosił panią Weronikę, żeby coś mu tam podsumowała. Ona niestety napisała, że nie zrobi tego dla tego portalu, ponieważ jest on na czarnej liście. Chłop się poddał, my się uśmiechnęliśmy i no i spoko, życzę, życzę powodzenia, bo, bo fajnie. Chciałbym jeszcze pozdrowić na koniec tego mojego wielkiego, długiego wywodu mojego naczelnego hejtera, który był ze mną niemal od początku tej współpracy, Wojciech Nowakowski. Chłopie, wyjdź wreszcie kiedyś z piwnicy, zobacz, jaki świat jest piękny, przestań hejtować, bo naprawdę kiedyś trafisz na kogoś, kto ci nie odpuści i źle na tym skończysz. A jeżeli masz problemy ze zdrowiem, to są naprawdę poradnie, przyjmują nawet na N F Z, zgłoś się tam. Pozdrawiam serdecznie. Dziękuję Wam wszystkim. jedenaście tysięcy osób przez dwa lata zebrało się tutaj. pięć tysięcy na grupie, jeszcze raz to podkreślam. Byliście fantastyczni. Mam nadzieję, że może się gdzieś jeszcze kiedyś spotkamy, zobaczymy w innych okolicznościach. Ja kończę moją przygodę z tym portalem na takich zasadach, jak był. Portal pozostanie, ale nowi właściciele mają troszeczkę inny pomysł na niego. Będzie to bardziej... A właściwie to nie wiem, czy ja mogę zdradzać, <laughs> co to będzie, ale jeszcze raz wielkie dzięki. Dziękuję wszystkim klubom za współpracę, za miłe słowa, za ciepłe słowa, bo nieraz dodawaliście otuchy, nieraz wysyłaliście nam informacje, że, że robimy kawał dobrej roboty. <laughs> Robimy. <laughs> Liczba mnoga. Łezka mi się zakręciła wokół, ale yy, tak, no udało mi się, to było moje dziecko. Yy, dziecko dorosło, no idzie w świat. Wielkie dzięki i do usłyszenia.